Życia?
Wyszczałbym się gdzieś pod murkiem, ale nie jaja z
A niech cię, nie strasz.
No, co tam masz?
Akcesoria magiczne, składniki alchemiczne, eliksiry i tak dalej.
Ciekawe, bo na czarodzieja nie wyglądasz.
Ani nie wyglądam, ani nie jestem. Ja tylko <laughs> upewniam się, że rzeczy, które zostają po nieszczęśnikach spalonych na stosie, trafią w odpowiednie ręce.
Pokaż, co masz.
Same białe kruki w okazyjnych cenach. Uż, kurwa, nie widziałeś mnie!
Ten niziołek, co to był za jeden? I czemu zwiał, jak nas zobaczył?
Sprzedaję przedmioty po magach. Nie dziwne, że nie chciał na was wpaść.
Wieczny ogień płonie dzięki takim ludziom jak ty. Hans Gustaw, kto złapie niziołka, dostanie dodatek do żołdu.
Wyszczał.